Teraz Mikołaj da drugi prezent dla najstarszego mężczyzny w tym domu, czyli Sebastiana.
Prezencik.
O, to chyba ja.
Sebastian, pozwolisz tutaj podejść do mnie.
Pozwolę.
Stań tu, dziecko. A dziecko przygotowało jakiś wierszyk dla Mikołaja.
Oczywiście, że przygotowałem.
Tak?
Na górze gwiazdka, na dole bombki, oddawaj prezent, bo zarobisz dwa dzwonki.
Pięknie, cudownie. To twój wierszyk sam wymyśliłeś.
Oczywiście.
Bardzo ładnie. Jeszcze Mikołajkowi na kolana musisz usiąść, tak, przytuli się.
Dziękuję. O.
Mikołaj przytuli cię jako synusia, tak. Elegancko.
Dziękuję, Mikołaju.
My tu jeszcze mamy jeden prezent. Jakiś. Ola, czy jest taka?
No jest!
Jest, a czy byłaś grzeczna?
Byłam.
Masz dobre stopnie w szkole?
Tak.
Chodzisz na religię? Tak, a zaśpiewasz Mikołajowi coś albo powiesz wierszyk?
Zaśpiewam. Zaśpiewam kolędę.
Okej.
No, tylko że się trochę wstydzę, Mikołaju.
Słuchamy. Ja też się wstydzę, uwierz mi.
No. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając kośnie dzieciąteczku na lirze. Koniec.
To razem zaśpiewamy.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Proszę bardzo.
Dziękuję, Mikołaju.
O, i teraz córunia usiądzie.
Pięknie.
Do kamery machamy. Mikołaj jednak zostawi dla tego pana prezent, bo on czuje, że ten pan jednak był grzeczny i się poprawi tego roku. Bardzo Mikołaj się cieszy, że odwiedził tak grzeczną i sympatyczną rodzinę, kochającą się na dobre i na złe.
My też się cieszymy.
A teraz Mikołaj musi usiąść na sanie i odjechać bardzo daleko. Tak, dziecko? Tak, papa. Zrobisz Mikołajowi papa?
No, papa.
Papa, papa.
Mikołaju, poczekaj!
A,
Poczekaj!
Jeszcze coś tu jest dla świętego.
Dla świętego jeszcze coś jest.
O, Mikołaj, jeszcze.